Dzień dobry, witam Państwa w programie Kulinarne Zagadki. Dzisiaj gościmy w restauracji Oberża, która znajduje się pod szybem SW1. Z racji tego, że mamy piękną wiosenną pogodę, niestety trochę wiatru, który nam tutaj przeszkadza, chcielibyśmy Państwa zachęcić do wyjścia na dwór i do przygotowania lekkich, delikatnych, a jednocześnie smacznych potraw, które przyrządzamy na grillu. Dzisiaj dla Państwa będę gotował ja, Piotr Kasprowski i szefowa kuchni z tutejszej restauracji, Ewa Jurczyk. Powiedz, Ewa, co dzisiaj przygotujemy?
Dwa rodzaje szaszłyka. Będzie to szaszłyk typowy z ryby, z dorsza i łososia.
Czyli z ryb, które tak naprawdę są naszymi rodzimymi rybami z naszego Bałtyku, tak? A drugi szaszłyk?
Drugi szaszłyk będzie ziemniaczki młode z boczkiem, owijane boczkiem.
Owijane bekonem, tak?
Tak, dokładnie.
I do tego wszystkiego przygotujemy zdrowy, bardzo smaczny sos z nowalijek, które już się pokazały na rynku, który będzie łączył, myślę, nam obydwa smaki w doskonały sposób. Zaczynamy od tego, że zamarynujemy rybę, tak?
Dobrze, tak?
Do miski, Ewcia, kroimy koper. Tak, taką słuszną porcję. Myślę, że taki jeden pęczek. Tak, tego kopru, <clears throat> ten koper nie kroimy drobno, kroimy na 3-4 części. Po to nam, on ma tylko nam oddać smak do ryby. Wrzucamy do miski.
Koper mamy pokrojony.
Tak jest. Sok z cytryny. Ale cytryny nie wyrzucamy, wrzucimy też do marynaty. Ja myślę, że co najmniej dwie cytryny na taką ilość ryb. Sól.
Sól już jest.
Sól, odrobina wody, po to, żeby tej marynaty zrobiło nam się odpowiednio więcej, a jednocześnie połączyła woda wszystkie składniki.
Proszę bardzo.
No i olej. Olej rzepakowy. Jeżeli lubią Państwo, może być też oliwa z oliwek.
Proszę bardzo.
Ok. I do tak sporządzonej marynaty wkładamy rybę.
Mieszamy to wszystko, żeby nam się...
Równomiernie zamarynowała rybka.
Tak jest. Tak zamarynowaną rybę zostawiamy na około godzinę. W międzyczasie przygotujemy szaszłyk z młodych ziemniaków i bekonu. Ewa, bardzo proszę, najpierw zamarynujemy ziemniaki. Do ziemniaków wrzuć pół łyżki czosnku zblendowanego. Poszliśmy trochę na łatwiznę i zrobiliśmy sobie ten czosnek już trochę szybciej.
Proszę bardzo.
Świeże oregano. Ja siekam.
Dobrze.
Dodaj tutaj, Ewciu, jeszcze odrobinę pieprzu, odrobinę soli. Ziemniaki były gotowane bez soli, dlatego dajemy sól. Jeżeli Państwo posolicie ziemniaki w czasie gotowania, to ich już nie solimy. Dodajemy oregano. Ono nam bardzo wzbogaci smak naszego szaszłyka z ziemniaków. Oliwa albo olej. Do ziemniaków dodajemy czerwoną paprykę.
Proszę bardzo, jest papryczka.
Myślę, Ewa, że jeszcze taką słuszną porcję. Jeżeli lubią Państwo pikantną, to polecam dać pikantną. Wtedy całość będzie miała jeszcze bardziej wyrazisty charakter i smak. Całość mieszamy. Dokładnie tak, żeby nam ten czosnek rozszedł się po całych ziemniakach. I dobrze by było też te ziemniaki zostawić na jakiś czas. Wtedy te smaki przejdą do środka, całość będzie dużo lepiej smakowała. Ziemniaki mamy gotowe.
Tak.
Chwilę sobie postoją. W międzyczasie przygotujemy sos do naszego dania. Do miski ścieramy zielonego ogórka na tarce.
Na grubych oczkach.
Na grubych oczkach oczywiście. Ja skroję zioła, które będą nam potrzebne. Będzie to oregano świeże.
Jaką ilość, szefie, tego ogórka?
Ja myślę, że jeden ogórek w zupełności nam wystarczy.
Dobrze.
O, trochę nam wiatr przeszkadza.
Przeszkadza troszkę.
Zioła nam zwiewa. Będzie to bazylia.
Proszę bardzo, ogórek jest starty.
Pamiętamy, żeby ogórka odrobinę czy lekko posolić, tak, i odcisnąć z niego wodę, po to, żeby nam sos nie zrobił się
Bardzo wodnisty.
tak za rzadki.
Mhm.
Świeży koper.
Tak, teraz?
Ewa, bardzo bym cię prosił, żebyś odrobinę posoliła. Posoliła i odcisnęła, wymieszała i odcisnęła wodę, która z ogórka wyjdzie.
Ok.
Okej.
Ręką odciśnij, tak jest. Odciśnij na misce i całą wodę odlejemy. Tak jest. Wylejemy. Do sosu będzie nam potrzebny jeszcze jogurt. Jogurt musi być koniecznie gęsty. Jak będziecie Państwo kupować, trzeba po prostu poruszać opakowaniem, zobaczyć, żeby on nie był lejący, tylko taki dosyć sztywny w środku.
Proszę bardzo.
Już. Korzystając z łona natury, <laughs> ogórki wrzucamy do środka. Zioła.
Tak.
Tak. Teraz dajemy jogurt. Tak około 3-4 łyżek. Dodamy pieprz czarny.
Tak, rzodkiewek też dołączamy.
Tak jest, dodamy rzodkiewkę, ale za sekundkę.
Dobrze.
Oliwę z oliwek albo olej.
Okej.
Sok z limonki. A ciebie bym poprosił, Ewcia, jeszcze o starcie dla zaostrzenia smaku 4 rzodkiewek.
Proszę bardzo.
Sok z połowy limonki. Ok. Limonki też nie wyrzucamy, wkładamy ją do marynaty.
Tak. Podkreśli smak aromaty.
Jest.
4 rzodkiewki już mamy starte.
Tak jest.
Proszę bardzo.
Dobrze, całość mieszamy. Ale jeszcze, żeby wzbogacić aromat,
Cebulka.
dodamy czerwoną cebulę.
Ok. Za chwilę będzie sosik gotowy.
Cebulę kroimy nie w kostkę, a w piórka. Ok. Dodałaś soli już?
Tak.
Dobrze.
Wymieszamy.
Na koniec odrobina czosnku. Do ryby jak najbardziej będzie pasował.
Tak, to razem wymieszać pięknie.
Tak jest i zostawiamy na czas przygotowania naszej potrawy.
Tak, proszę bardzo.
Teraz pierwsze co zrobimy, nasze szaszłyki z ziemniaków, ponieważ one będą się smażyć odrobinę dłużej.
Ziemniaki otulone bekonem.
Tak jest. Plaster boczku owijamy dookoła ziemniaka. Przebijamy patykiem do szaszłyka i tak zapełniamy cały patyk, tak?
Dobrze, okej.
A ja w tym czasie przygotuję drugiego szaszłyka z ryby. Rybę wyciągamy z marynaty, usuwamy zbędne zioła, kroimy w grubą kostkę.
Czy dwie wystarczy, czy jeszcze jedno?
Jeszcze Ewa, cały patyk niech będzie.
Okej.
To samo robimy z dorszem.
Proszę bardzo, szaszłyk już jest gotowy.
A teraz szaszłyka kładziemy na grilla, tak? Polecam Państwu grillować na folii aluminiowej, ponieważ marynata, czy soki, które będą nam wyciekać z jednego szaszłyka czy z drugiego, padając na rozgrzane węgle, mogą zepsuć nam smak potrawy, ponieważ palący się tłuszcz, który będzie się unosił do góry, może osadzać się na potrawie. Jest to niezdrowe i może zepsuć nam smak potrawy. Dlatego polecam grillować na folii aluminiowej. Przesmaruj, proszę Cię, olejem jeszcze folię aluminiową i zacznij grillować szaszłyka. Ja, żeby wzbogacić naszą potrawę, użyję jeszcze pomidorków koktajlowych albo pomidorków sherry i selera naciowego. Pokroję go też na grubsze, na większe kawałki. Pomidorki na połówkę. Tak i
Się grilluje, tak?
nabijamy rybę.
Dobrze.
Łosoś przekładamy pomidorem, dorsz i kawałek selera. Tak przygotowane szaszłyki układamy na grillu.
Grill musi być dobrze rozgrzany. Najlepiej sprawdzać zwykłą metodą za pomocą ręki. Jeżeli nie będziemy mogli utrzymać nad paleniskiem, bo jest tak gorące, wtedy naprawdę możemy zacząć smażyć. Jeżeli grill będzie zimny, rękę będziemy mogli spokojnie utrzymać. Wtedy nie polecam grillować, bo mięso nie będzie nam się smażyło na tym ruszcie, tylko po prostu gotowało. Musi być dobrze rozgrzany, tak żeby wszystkie pory potrawa zaczęła nam się automatycznie smażyć. No i oczywiście, jak w każdym naszym programie, jest kolejna zagadka, a dzisiaj będzie nią pytanie związane, ściśle związane z naszą potrawą, a brzmi ono, jakie składniki najbardziej cenne dla naszego organizmu zawierają ryby. Na odpowiedzi czekamy tradycyjnie do piątku na adres, który znajduje się na dole ekranu. Nasze ziemniaki już są gotowe. Ewa, bardzo proszę Cię, wyłóż na jedną część półmiska nasz sos. Ryba, jak widać, też jest gorąca, parująca. Tutaj na tą część sos. Tak jest, wzdłuż. O to chodzi.
Wystarczy? Trochę sosiku, proszę bardzo.
Tak jest. Żeby potrawa była jeszcze zdrowsza, na drugą część sałatę lodową. Tak, na pół, poszarp kawałki. Rybę kładziemy na nasz sos. Ziemniaki na sałatę. I co? Coś by przydało się do dekoracji.
Tak, limonka.
Do tego, żeby nasza potrawa wyglądała bardziej atrakcyjnie. Jeszcze raz zadam Państwu pytanie z dzisiejszego programu, a jest nim pytanie na temat naszej potrawy, potrawy z ryb. Jakie cenne składniki odżywcze znajdują się, oczywiście dla nas, znajdują się w rybach. I cóż, zapraszamy Państwa do kolejnego programu.
Zapraszamy ponownie.
Dziękujemy bardzo za udział.
Dziękujemy bardzo.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Ale jak coś powiem, co by nie było konieczne tego, to będzie wcięte, tak?
Tak.
No to mogę dużo mówić? Niekoniecznie.
Znaczy Ewa... Ja jeszcze raz przypomnę zagadkę, którą w dzisiejszym programie Państwu zadaliśmy.
Oczywiście już usuwam. Usuwam usterkę.